Cześć wszystkim, witam was w kolejnym filmiku na moim kanale i tak jak widzicie, trzymam kamerę w rączce, czyli będzie to vlog. Także jeżeli lubicie vlogi i chcecie zobaczyć, co dzisiaj wam tutaj pokażę, to zapraszam was do oglądania. Możecie teraz zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał po więcej, będzie mi bardzo miło. Oczywiście możecie też zostawić dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych filmów. A my już, słuchajcie, zaczynamy. Ja muszę się dokończyć malować, muszę pomalować jeszcze rzęsy, brwi mam zrobione, muszę jeszcze ogarnąć włosy. E, ale słuchajcie, tak, dzisiaj będę. Dzisiaj mam w sumie trochę filmów do nagrania, chcę sobie to wszystko poukładać. I tak, dzisiaj nagram e, filmik z paką, ale to będzie taki filmik, że coś tam, coś tam robię, potem patrzę reakcje innych, no i zobaczycie. Myślę, że ten filmik będzie wcześniej chyba niż ten vlog na kanale, także jeżeli oglądacie tego vloga, to możecie sobie sprawdzić, może już ten filmik jest, a jeżeli nie, to pewnie w tym tygodniu już będzie. Mam tutaj też inne paczki. Mam tutaj też taką jedną paczuchę, e, która mi się przyda na pewno do dekoracji pokoju i słuchajcie, też troszeczkę olałam ten temat. Miałam to zrobić dużo wcześniej, no w październiku, nie, we wrześniu. E, miałam to sobie zrobić przed powrotem na studia, ale jakoś tak, nie wiem, nie mam w ogóle motywacji ani chęci do niczego. No teraz jest trochę ciężki okres, także tak to wygląda. E, a dostałam tutaj paczuszkę od um, mega kochanej osóbki na Instagramie. Zaraz wam tutaj wszystko też napiszę, więc będziecie mogli sobie sprawdzić. No i kompletnie zapomniałam o tej paczce, żeby wam ją pokazać. A jest to coś, co będzie naprawdę w moim pokoju ładnie wyglądało, więc to sobie otworzymy. Najpierw co ja chcę zrobić, to pomalować oczy, żeby mi było <laughs> trochę bardziej widać tutaj moje kosmetyki. I tutaj też. No muszę się tym zająć. Nie wiem, jak macie jakiś pomysł. W sumie nie chcę żadnego, bo pisaliście mi też, że można tutaj jakiś boks wsadzić, w sensie pudło. Ale ja lubię mieć tak wszystko na wierzchu, a wiadomo, z czym to się wiąże, że tutaj wygląda jak taki bałagan by był. Dobra, biorę mój ulubiony tusz. Um, tutaj na łóżko. Nie wiem, czy wam pokazywałam e, na tym kanale już mój nowy kocyk. Aha, on jest na drugą stronę, ale już mi się nie chce go przemieniać. E, Mój ulubiony tusz, aha, który, który jest teraz ten najnowszy, ten, bo jeszcze się nie starł. E, słuchajcie, często mnie pytacie o tusz, tak jak widzicie, no jest to jeden z moich ulubionych teraz, naprawdę nie używam żadnego innego, bo boję się, że nie da mi takiego ładnego efektu jak ten. To nie jest żadna współpraca, ja sama sobie wynalazłam ten tusz w Rossmannie kiedyś, po prostu tak o sobie go wzięłam, był na promocji, on kosztuje dziewiętnaście złotych. No i go sobie kupuję już od jakiegoś czasu. Wcześniej kupowałam ee, z Too Faced taki tusz. On był za sto dwadzieścia złotych jeden, a tutaj za cenę tego drogiego tuszu z Too Faced mam tak naprawdę pięć sześć takich tuszy. Jak jest promocja, to nawet jeszcze więcej. Wypatrujcie, naprawdę jest świetne. Zaraz nim pomaluję oczy, to zobaczycie, ja go chyba już wam kiedyś tutaj pokazywałam. Także lecę malować. Oczywiście do makijażu muzyczka i słuchajcie, tak się cieszę, bo wczoraj wyszła w końcu nowa piosenka Guziora. A no wiadomo, jak to z Guziorem, bardzo rzadko coś wydaje, więc chyba rok czekałam, albo nawet ponad, bo no dwa lata, bo to było w dwa tysiące osiemnastym. Także mega się cieszę, słucham bez przerwy od wczoraj, co chwilę to sobie Włączam od nowa, mam nadzieję, że mi się nie znudzi, ale jak na razie uwielbiam, kocham. Dorwałam się jeszcze do takiej paczki orzechów, taki miks z solą są. Um, I słuchajcie, jak ostatnio wzięłam tą paczkę z kuchni, to nie było tu już w ogóle nerkowców, a ja uwielbiam nerkowce, są moje ulubione orzechy. Więc dzisiaj ja wyjem wszystkie nerkowce. A, a one są z, w Rossmannie, teraz chyba na promce są. Możecie mi też dać znać, czy wy też wyjadacie, chociaż mam wyłączone komentarze pewnie. Ale najgorzej zawsze jak są rodzynki i żurawina. Dobra, sobie trochę pogadam tutaj w miejscu, e, bo pewnie część z Was może się zastanawiać, dlaczego nagrywam tego vloga. E, no wiadomo, jest to taki luźny vlog z domu, bo teraz za bardzo nie ma gdzie chodzić. Ale słuchajcie, nagrywam go, żeby tak trochę przyzwyczaić się do codziennego nagrywania vlogmasów może. I w sumie to zależy też o, od Was, czy byście chcieli vlogmasy w tym roku na moim kanale. E, rok temu miałam przerwę, ale dwa lata temu i trzy lata temu e, <laughs> nagrywałam vlogmasy. To nie jest dla mnie jakieś... No wiadomo, jest to poświęcenie, ale ja wiem po prostu, że to da się zrobić. Nagrywałam też vlogmasy, jak byłam w klasie maturalnej, więc wiem, że dam radę i to wszystko jest do pogodzenia. Także, kochani, możecie dać mi znać, czy byście chcieli. Oczywiście tutaj pewnie będą wyłączone komentarze i to jest dodatkowa też kwestia, ponieważ jak nagrywam vlogmasy, to jednak chciałabym mieć jakiś odzew od Was, bo jednak to będą takie codzienne filmiki i chciałabym być tak w jakiejś interakcji też z Wami. Um, no ale nie wiem, jak to będzie właśnie z tymi komentarzami, więc tutaj mam też dodatkowo pytanie, czy byście chcieli, nie wiem, na tym kanale bez komentarzy, czy może na kanale Julshi Games, albo nie wiem, może założyć jakiś yy, drugi, znaczy trzeci dodatkowy kanał do tego. Nie wiem, nazwać go na przykład jakoś inaczej, e, więc możecie dać mi znać, oczywiście znowu nie wiem jak, może na Instagramie piszcie orbitka dziewiętnaście, tam może zrobię jakąś ankietę, albo tutaj też możecie mi napisać, dać łapkę w dół, <laughs> dać łapkę w górę, jeżeli chcecie na tym kanale, żeby były vlogmasy bez komentarzy, albo łapkę w dół, jak chcecie, żeby one były na kanale Julshi Games, albo na jakimś drugim. Tutaj jeszcze ja pomyślę, czy chce mi się kolejny kanał zakładać, czy na tym Julshi Games mam wstawiać vlogmasy po prostu. I też tam w sumie się zapytam widzów, więc ym, no mam jeszcze ponad miesiąc, miesiąc w sumie do zastanowienia się, wy też macie trochę czasu i możecie dać mi znać, bo nie wiem, ja bardzo lubię tę serię, bardzo lubię codziennie nagrywać, lubię też taki klimat taki świąteczny w filmach, wiecie, pytam. W ogóle padło to, ta propozycja padła od widzów, na, od moich obserwatorów na Instagramie właśnie, jak tam dam okienko, żebyście zadawali pytania, to już się pojawiały, czy będą vlogmasy, także to mi dało tak do myślenia, że w sumie faktycznie fajnie by było to zrobić, tę serię, także już tak wcześniej o tym wspominam i się Was pytam, bo musimy to y, dograć, żeby to w miarę fajnie wyszło. <clears throat> Ja i tak wiem, że teraz mam o wiele niższe zasięgi niż kiedyś i pewnie mniej osób będzie to oglądało, ale nie szkodzi nic, y, mi to nie robi w ogóle różnicy, jeżeli będą osoby, które się cieszą i które chcą, żebym nagrywała te vlogmasy, to nawet będę dla tych, dla tej garstki osób nagrywała i też będzie mi to sprawiało przyjemność, mam nadzieję, że Wam też. Także no, dawajcie mi po prostu znać, wie, znacie mój Instagram, tam jestem aktywna zawsze i będę wszystko czytała. A my teraz przechodzimy e, do tego, co chcę Wam dzisiaj pokazać. E, Okej, a więc teraz sobie otworzymy to. Wybaczcie, że to jest takie pobrudzone, ale to trochę leżało. Fokus, fokus. Jezu, co ja robię tutaj? Powinnam <laughs> kliknąć. Myślałam, że to jest dotykowe. No i słuchajcie, też yy, ja bym chciała trochę ozdobić ten pokój, żeby on, no, był wykończony. Też mi na tym bardzo zależy. Zobaczcie, tutaj taka tuba Julia podpisana, kokijarze. Yy, podam wam oczywiście też w opisie profil. Ojejku, zobaczcie w ogóle, co tutaj jest. Mamy tutaj kwiatki normalnie. Normalnie tutaj w środku są kwiatki. Patrzcie, jak do mojej gumki yy, pasują te rzeczy. Uwielbiam, jak są paczki tak fajnie dopracowane. Tutaj widzę, że jest jakiś liścik. A, i będę też musiała na pewno zaraz zamówić sobie. Patrzcie, jaki ładny papier w ogóle, zostawię go sobie. Tam mi list spadł. Będę też na pewno musiała domówić sobie do niego ramkę. Ojejku, zobaczcie, jaki piękny. Bez przesady. I zobaczcie, fajne, mega mi się to podoba. Sama sobie ten plakacik wybrałam. Tam była, to było różne do wyboru, właśnie takie kwiatowe plakaty. Ja mam taki. Bardzo mi pasuje do pokoju, do koloru ściany, do moich białych mebli, szarych tam dodatków. Naprawdę fajna sprawa. Bardzo dziękuję Marcie za ten przepiękny obraz tutaj. Jeżeli jesteście zainteresowani takimi dodatkami artystycznymi do swojego pokoju, to Was tutaj odsyłam. I ja właśnie szukałam czegoś takiego, żeby dodało takiego uroku do mojego pokoju, bo jednak tam, zaraz Wam pokażę wszystko, tam obok biurka jest dosyć pusto. Planuję od nie wiem już jakiego czasu długiego tutaj sobie tu ozdobić. Na razie przykleiłam sobie tam zdjęcia rodzinne. Tutaj mam też przycisk i tutaj właśnie planuję powiesić ten obraz, żeby to tak troszeczkę ozdobić i dodało to uroku. Tutaj, tak jak Wam mówię, już nie wiem, chyba z pół roku chcę półkę białą, ale nie mogę się zdecydować na żadną fajną. Yy, I dobra, słuchajcie, znalazłam taką cieniutką. Właśnie chcę, żeby te paseczki były takie dosłownie mega, mega cieniusieńkie. Yy, są różne kolory, ale ja chcę, wiadomo, białą. To jest chyba szara. Yy, no, ja chcę tą pierwszą białą. dwadzieścia cztery złote, nie jest dużo. Yy, także ja sobie to zamówię. Jak przyjdzie, to Wam pokażę na pewno. Tak jak wygląda teraz mój pokój. Jest w kwiatuszkach. Zobaczcie. Zawsze to troszkę milej, ale ładne. Można coś fajnego z tego zrobić. Um, no, ja właśnie zamówiłam też ramkę, już na mój obraz bez przesady. Tylko w ogóle tutaj też wszystko jest z papieru użyte. Tuba, także no bardzo mi się podoba. Um, bardzo mi się podoba. No i słuchajcie, dzisiaj też taki troszkę pracowitszy dzień, ponieważ stwierdziłam, że Nagram dla Was trening, ponieważ nie wiem, czy wiecie, czy nie, ale mam też konto właśnie takie fitnessowe, gdzie dodaję treningi, jakieś tam przepisy. Także dzisiaj stwierdziłam, że zrobię trening na, na pośladki, dokładnie to tutaj, bo, bo, bokszą, boczną część. Także biorę się do pracy. Matę mam już rozłożoną. Trochę polowe warunki, bo zobaczcie, tutaj jest statyw do kamery, a ja sobie tutaj na razie ułożyłam telefon. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo ja te treningi bardzo różnie nagrywam. Czasami tu sobie gdzieś opieram, czasami gdzieś tam na ziemi, czasami tam na biurku. Także zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. Właśnie z telefonu mi to łatwiej się potem montuje na tego Instagrama fitnessowego. A jeżeli byście byli zainteresowani i chcieli zobaczyć, co tam stworzyłam, tam są też różne treningi na brzuch, na nogi, właśnie na pośladki. Więc zapraszam, nazwa julshi kropka fit. No i zaraz do Was wracam po treningu. No i dzisiaj dzień paczuch, kolejna paczucha do kolekcji mi tutaj przyszła, ale ją będę na Instagramie pokazywała. Tutaj wam nie będę otwierała, ponieważ też dodatkowo patrzyłam już w programie do montowania, ile ten vlog trwa i trochę się tego uzbierało. Także będę już zaraz to sobie montowała i się z wami też żegnała.
Ok, wykorzystam tutaj, że mam ładne słoneczko, e, ale słuchajcie, e, to było na tyle. Muszę właśnie jeszcze zmontować ten vlog, e, ten trening, e, żeby był na Instagramie, żebyście mogli sobie już ćwiczyć, bo to już będzie chyba czwarty albo piąty trening na moim Instagramie, tym julshi kropka fit. Także zapraszam, jeżeli szukacie motywacji. No i co? I to by było już e, dzisiaj na tyle. Dawajcie znać, co sądzicie o tych vlogmasach. Mam jeszcze trochę czasu, więc na pewno to jakoś fajnie pomyślimy o tym. No i co? Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że taki vlog Wam się spodobał. Do następnych filmików. Buziaczki, miłego dnia. Pa!